Czas na challenge budowlany w Simsach. Dziś przedstawię Wam odcinek, w którym to każdy pokój jest inspirowany danym znakiem zodiaku. Wow! Zasady są proste. Mamy 12 pokoi o tych samych wymiarach, które mam przerobić na sypialnię. W tym materiale zajmiemy się znakami ognia, czyli będzie to baran, lew i strzelec. Jeżeli film Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału, a aktywnością pokazujecie mi, jako widzowie, że chcecie takich odcinków więcej. Weźcie coś do jedzenia i zapraszam Was do oglądania. Witam moi Państwo w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony julixsz. Jestem Julka, jeżeli mnie nie znacie, to już mnie poznaliście. Jest filmik budowlany z Simsów, ale nie taki zwykły. Chciałam zrobić jakiś challenge budowlany, bo nigdy takiego nie robiłam. Zrobimy taki challenge, w którym każdy pokój to inny znak zodiaku. O kurna, ile tego jest? Takiej wielkości pokój. Pomyślałam, że opis weźmiemy z najbardziej abstrakcyjnej strony internetowej, nazwę strony internetowej o znaków zodiaków i będzie to na przykład edziecko.pl. Znaki zodiaku na pewno znacie, jest ich 12. Ja nie wiedziałam. Super księżyc, zaćmienie, niezwykłe zbliżenia planet? Baran jest silny i pełen energii. Mam dużo znajomych spod tego znaku zodiaku, ja bardzo lubię barany, także to będzie pierwszy pokój dla barana. Szczerość aż do bólu. Czyli dobra, raczej zrobimy znaki ognia w takich kolorach żywych, czerwonych, pomarańczowych, żółtych. Może zrobimy planetowane, albo zróbmy ten czerwony kolor, powiększmy. Są planety jako żyrandol. Zacznijmy może od podłogi. Żywa energia, są szczere i energiczne. Takie drewno zrobimy i zrobimy ściany takie jakieś. Więc może jakiś taki mega crazy pokój zrobimy, który by pasował. Jakieś, wiecie, takie białe. Te będą na przykład w jakimś... To będzie na przykład w takim kolorze czerwieni. Na razie taki basic zrobimy. Dobra. Łóżko zrobimy jakieś podwójne, gdzie tak ciemno jest dosyć. A to musi być tak, wiecie, świecić się, wszystko być tak fajnie kolorowo, fest. O, może coś z tego będzie, więcej kolorów, stąd drzwi będą. Niby zwykłe, ale są takie trochę miedziane, tego typu. Tutaj będzie takie miejsce do wychillowania się. Energiczność, co się kojarzy z energicznością? Puszka. Tutaj postawimy jakąś roślinkę. Może pandę. Mamy pandę. I jakieś rośliny. Znak ognia. Świeczki tego typu, jakieś różne sprawy mogą się przydać. Zrobimy półkę. Półkę na książki. Co stojak z jedną półką. Klapki na tym. Dobra, postawmy jakieś dekoracje. Jakieś nagrody. Świnka. Krasnala możemy jakiegoś postawić. Takiego na przykład. Nad tym jakiś obraz. To są rekiny? Nie delfiny.
Dobra, załóżmy, że jest w porządku, załóżmy. Tu postawimy wieszak czerwony. Ogarniemy okno jakieś. Czemu to jest takie krótkie? Dobra, komputer. Komputer damy jakiś wypasiony, właśnie taki. Załóżmy, że nasz sim będzie streamerem. Jakieś dowalone krzesło pomarańczowe. Jakąś szafkę na książki. Szkoda, że tu nie można LEDów zrobić. Plakaty wszelkiego rodzaju, jakieś kolorowe najlepiej. Gdzie jest ten włochaty taki dywan? O! O takie coś. Na przykład czerwonym. Sprawdźmy. Można kwiatuszki położyć. Takiego wielkiego kwiatka możemy postawić też. Czy można ubranie na tym kłaść? Ma się dużo pomysłów, jeżeli chodzi o budowanie pokoi w prawdziwym życiu, ale jeżeli chodzi o, wiecie, Simsy, to są jakiekolwiek jakieś ograniczenia, nie? Na przykład poduszki nie można tym położyć. Ale damy radę, damy radę. Teczki to są chusteczki? Przy biurku? Sassy. Postawimy króliczka na półce. Jaki słodki króliczek. Rentgen psa? Czy teleskop to będzie dobra opcja? Może, może. Piłki jakieś damy jeszcze. Czy zielony pasuje do tego wystroju? Przytulnie mi się wydaje. O, Baby Yodę postawimy. Zmienimy tutaj światła. To światło na pomarańczowe. Takie niby LEDy, ale czy ja wiem, czy one dają taką LEDowość całą pokoju. Jest tak, wiecie, pomarańczowo, ogniście, kolorowo bardzo.
Tak oto wygląda efekt końcowy pokoju znaku słonecznego barana. Postawiłam na kolory żywiołowe, pomarańczowe, żeby oddać ich energiczny charakter. Duża ilość tekstur, kształtów, kolorów. Dajcie znać, czy jeżeli jesteście spod tego znaku, czy lubicie właśnie takie jaskrawe, energiczne kolory i czy w ogóle chcielibyście spać w takim pokoju właśnie.
Jesteście spod znaku słonecznego barana, czy lubicie taki energiczność, bardziej młodzieżowo, w młodzieżowym stylu powiedziałabym. Teraz lecimy z pokojem lwa, czyli spod mojego znaku zodiaku. Osoby spod tego znaku są pamiętliwe, a zraniony lew jest naprawdę dotknięty. Źle znosi porażki, dokładnie je analizuje. Dobra, ja bym wzięła coś takiego, żebym postawiła właśnie na taki klasycyzm. Są takie fajne drzwi. Może takie? To jest serduszko. Takie...
I love myself.
Uuu, baldachim! Dobra, robimy baldachim na łóżko. Musi też być trochę luster. Chyba takie łóżko będzie najlepsze. I co ja mam z tym zrobić? Ale mi się to podoba. Yo, i patrzcie, centralnie przy łóżku zrobimy toaletkę. I taka toaletka, nie? Od razu wstajesz lustro, od razu wstajesz lustro. Ja na przykład osobiście mam w pokoju chyba 5 luster. Wow, ale fajoska ta lampa z żyrafą. Tam z czym? Kozą? Szafa. Sama bym chciała w takim pokoju mieszkać, serio. Kwiaty kupione same sobie. Ja tak zawsze robię. Jo, ja się jaram tak, jakbym ja to sama jakby robiła sobie ten pokój, nie? <laughs> Albo takie. O, szklane. Nad łóżkiem Nad łóżkiem muszą być półki, w których to będą wszelakie nagrody pokazane, osiągnięcia. Nie zrobiłam podłogi, dobra, zróbmy panele najpierw. Trochę tak smutno w tym pokoju, jak w szpitalu trochę. Nie no, szpital nie jest taki czysty. Ale bym chciała w takim pokoju. A może takie panele. Ja mam takie panele, kurde, z tyłu i wszyscy się mnie pytają, czy ja w kiblu mieszkam. Myślałam, że nikt nie zapyta, nie? Tu są oprawione w... Gdzie są nagrody? O, tutaj jeden, tak za sportowy. Giga roślina, czarna doniczka. Tutaj będzie wieszak i tutaj obok wieszaka będzie lustro. Tu będą na makijaż przybory jakieś. A tu postawimy biurko. Biurko, ładne krzesło jakieś. Trzeba postawić jakieś obrazy. <laughs> Teraz ubrania. Ubrania na wieszak. Chciałabym w takim pokoju mieszkać. Tu dyplom za wygranie w parkurze. Tu masz jakoś medal. Też jest jakiś medal. Też jest jakiś medal. Skoro planeta lwa to słońce, to postawmy słońce. Mega mi się podoba. Chętnie bym miała taki pokój. Ale nie ma okien. Trudno, będzie bez okien. Pokój bez okien.
Tak właśnie wygląda pokój znaku słonecznego lwa. Postawiłam na taką grację, elegancję, tym bardziej, że według Daily Mail dla pokoju lwa najlepszy będzie Hollywood vibe, który odda ich wdzięk, urok. Brakuje mi jedynie kolorów, ale ze względu na to, że właśnie chciałam postawić na taką grację i królewski styl, tak to właśnie się prezentuje. Dajcie znać, czy jeżeli jesteście spod słonecznego znaku lwa, czy również czulibyście się dobrze w takim królewskim stylu. Tradycyjnie, moi drodzy, zapraszam Was również na Instant Gaming, gdzie możecie kupić gry taniej, na przykład Simsy, które od 18 października będą za darmo, jednak dodatki nadal pozostaną płatne, a tutaj macie je taniej.
Dobra, i teraz pokój strzelca. Strzelce są pełne pozytywnej energii, aktywne, ceniące ruch na świeżym powietrzu. Zróbmy dużą rzecz związaną z zwiedzaniem świata i z taką elegancją. Kolory niebieskie, purpurowe, dobra. Albo... Raczej pójdziemy w to. Tutaj pomalujemy ściany może na biało i niebiesko. Taki o, jakiś... Czy to będzie pasować? Zobaczymy. O, patrzcie, pasuje. Tu postawmy okno. Fajnie, bo jakby jakieś pufy może były, czy coś. Jakaś giga roślina też musi być. Taka? Jest zbyt zielona. Spoko, nie? To by pasowało, ale to jest moda. Jakąś mapę bym wzięła. Jajka, na przykład. <laughs> Ej, w sumie pasują, patrzcie. Bardziej minimalistycznie. Podłogę zrobimy może jakąś wykładzinę. Jeszcze jakby coś ciekawego było. Są jakieś kropki. Jakiś wielki dywan trzeba postawić jeszcze. Jakiś z motywem natury by był fajny. Tylko że jest taki mały. Znaczy nie jest mały, jest odpowiedniego wzrostu, rozmiaru. O jest, w końcu znalazłam ten włochaty. Postawimy globus.
Obrazy. Czy biały dywan bardziej pasuje, czy brązowy? O, to jest pytanie. Zostawmy na razie taki. Najwyżej zmienię. Taką komodę z lustrem damy. Drzewko na tym. Lustro. Tutaj coś trzeba postawić, ale co można postawić? Nie wiem, firanki? Nie wiem, coś związanego z przyrodą i z czymś jakimś, wiecie, mapa jakaś, jakieś obrazy, globus taki wielki był, nie wiem gdzie on jest. Fontanny. Nie no. Bo półkę z książkami taką mniejszą. Gdzie może być globus? O, jest. I tu postawimy coś innego, na przykład. O, no i fajnie.
Jeżeli chodzi o strzelca, postawiłam na to, że strzelce bardzo lubią naturę i podróże, są bardzo mocno wychillowane, a ich kolorami właśnie jest taki morski i bardziej kolory wpadające w fiolet. Jest tutaj również dużo roślinności i wydaje mi się, że te kolory właśnie w sypialni będą dawały taki vibe spokoju ducha i będzie się chciało właśnie siedzieć. Dajcie znać, czy jeżeli jesteście strzelcem w słońcu, czy chcielibyście mieszkać właśnie w takim pokoju, czy lubicie podróże oczywiście.
Klasyczny, ale z tymi kolorami, które do niego pasują, taki fioletowo-niebieski. Jest okno, jest biuro w pokoju. Dobrze, moi drodzy, to był właśnie taki filmik, gdzie tworzę pokoje, taka seria budowlana, w której tworzę pokoje znaków zodiaków. Baran, właśnie lew oraz strzelec. Pokoje możecie oczywiście pobrać z mojej galerii, tylko musicie włączyć obiekty zmodyfikowane. Dobrze, moi drodzy, tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie.